Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Urbaczewska i jestem ekspertką do spraw sprzedaży nieruchomości. W swojej pracy mierzyłam się już z różnymi transakcjami, od prostych, szybkich i łatwych, po takie, które wymagają więcej czasu, skupienia i emocji. Moi klienci często mówią, że we współpracy ze mną czują spokój, zrozumienie i pewność. Dzięki znajomości psychologii i uważnemu słuchaniu potrafię rozpoznać potrzeby klienta i udzielić realnego wsparcia w procesie sprzedaży. Nie ma dwóch takich samych transakcji ani klientów. Każda z nich to osobna historia, dlatego cenię sobie indywidualne podejście do klienta. Dom to nie tylko metry, to przestrzeń, w której tworzysz swoje nowe życie. Zapraszam do kontaktu.